Kewin Prymas, zwycięzca pojedynku z Pawłem Butą. Trudna walka, bo taka walka mocno chaotyczna.
Zawodnik mocno doświadczony, na pewno więcej walk ode mnie, starszy dużo, więcej startu, także dla mnie to jest cenne zwycięstwo.
No i przede wszystkim te, że tak powiem, ciosy z MMA trochę, że tak powiem, niezbyt poprawne, bardzo nie, z przeciwnika, no uderzył cię jak leżałeś, bardzo to cię zdenerwowało?
Z mojej strony czy... Tak. Tak. Nie odczułem w ogóle tego.
Słuchaj, generalnie walka mogła się podobać, czułeś publiczność za sobą, bo naprawdę gorąco dopingowali.
Czułem publiczność, czułem wsparcie tutaj ludzi, którzy przyszli z okolic, także to jest z rodziny, dziewczyna i tak dalej, także czułem to wszystko.
Komu należy podziękować za pomoc w przygotowaniach, kto dołożył swoją cegiełkę?
Na pewno trenerowi Radosławowi Radomskiemu, myślę, że jemu najbardziej mógłbym podziękować. No i oczywiście moim sponsorom, Damasowi i Michałowi Więckowi.